Tematem dzisiejszego odcinka są słuchawki bezprzewodowe. Znacie to? Jestem pewny, że tak. Poplątane kable to zmora każdego z nas. Do tej pory nie mieliśmy innej opcji. Koniec z poplątanymi kablami. W tym odcinku mamy dla Was porównanie różnych modeli słuchawek bezprzewodowych. Przyjrzyjmy się słuchawkom Bluetooth. To najpopularniejsza obecnie technologia stosowana w słuchawkach bezprzewodowych. Połączenie jest stabilne, a jego zasięg to najczęściej około 10 metrów, choć technologia może pozwolić na zasięg nawet do 100 metrów. Zazwyczaj nie musimy martwić się o utratę jakości dźwięku. Dzisiejsze słuchawki wyposażone są w tak zwane ulepszacze dźwięku lub procesory dźwiękowe. Mamy tutaj będące hitem douszne słuchawki AirPods od firmy Apple, choć w podobnej technologii ciekawe są również modele firmy JBL czy choćby Sony. Słuchawki takie mogą być oddzielne, czyli w technologii TrueWireless, jak w przypadku Apple czy Sony, lub połączone krótkim kablem, tak jak na przykład JBL. Powiedzmy więcej o tych najpopularniejszych AirPodsach. Słuchawki te po wyjęciu z pudełka automatycznie się włączają i łączą z iPhone'em. Po włożeniu ich do uszu zaczną grać, a jeśli wyjmiesz chociaż jedną słuchawkę z ucha, muzyka się zatrzyma. Mają również bardzo ergonomiczny kształt, dzięki czemu dobrze trzymają się ucha. Bateria działa do 5 godzin bez ładowania, a w zestawie otrzymasz etui, które te słuchawki ładuje. Oznacza to, że nawet gdy słuchawki się rozładują, to nie musisz szukać kontaktu, wystarczy włożyć je do pudełka. Dużą zaletą dousznych słuchawek bezprzewodowych jest ich czas pracy oraz oczywiście mobilność i wygoda transportu. Świetnym przykładem słuchawek dla sportowców jest model Sony WF-SP700N wyposażony w cyfrową redukcję hałasów, dźwięki otoczenia czy Google Assistant umożliwiający na przykład wykonywanie połączeń bez używania rąk. Słuchawki współpracują doskonale zarówno z telefonami wyposażonymi w Androida, jak i iPhone'ami. Rozwiązanie idealne dla osób aktywnych, gdyż są one odporne na wilgoć. Ich czas działania to około 9 godzin, więc jeśli jesteś rekordzistą świata w maratonie, to w tych słuchawkach możesz przebiec ich aż 4, bez konieczności ładowania. Kolejnymi słuchawkami, które chcieliśmy Wam pokazać, są Audio-Technica ATH-S200BT. Na ich przykładzie chcieliśmy pokazać, jak ważne jest dodatkowe udogodnienie w postaci wbudowanego przycisku funkcyjnego. Oznacza to, że podczas spacerów z muzyką na uszach nie musisz wyjmować co chwilę smartfona, by zmienić piosenkę lub odebrać telefon. Posiadają one również mikrofon, dzięki czemu rozmowa telefoniczna może odbyć się bez wyjmowania smartfona z kieszeni. Minusem słuchawek bezprzewodowych jest konieczność ich ładowania. Na szczęście tę niewielką niedogodność można zniwelować, wybierając słuchawki z szybkim ładowaniem, na przykład Beats Studio 3 Wireless i model Sony. Z nimi możemy do minimum ograniczyć czas poświęcany na ładowanie. Oczywiście zawsze można mieć przy sobie powerbank, ale jednak im rzadziej będziemy musieli go używać, tym wygodniej. Beats Studio 3 Wireless posiadają również ciekawą cechę, która może przydać się szczególnie w hałaśliwym otoczeniu. Aktywna redukcja szumów to technologia zyskująca na popularności. Rozwiązanie to daje duży komfort użytkowania. Najskuteczniej eliminuje niskie dźwięki, czyli takie, które najczęściej spotykamy na ulicy. Silniki, roboty drogowe, pociągi, tramwaje i tym podobne. Dzięki temu możliwe jest wygodne słuchanie muzyki o najwyższej jakości, również w podróży głośnym środkiem transportu.
Jakich więc słuchawek potrzebujemy? To zależy od ich przeznaczenia oraz tego, jakie cechy są dla nas najważniejsze. Jeśli masz wątpliwości, nasi doradcy w sklepach RTV Euro AGD służą pomocą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.